Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale okręty testowe porozmawiamy sobie o okrętach testowych i eksperymentalnych, które trafiły do World of Warships, a także w moje łapki w miesiącu marzec. Mamy połowę marca, ostatni materiał nagrywaliśmy właśnie w lutym, więc mniej więcej co miesiąc będziemy właśnie się spotykali na tego typu materiałach. Ja jestem Uberstrike, to kanał od gracza dla graczy, bardzo mi miło, że jesteście ze mną w World of Warships. No i pora przejść oczywiście tradycyjnie do okrętów, które są w testach i nad którymi Wargaming i deweloperzy pracują. Zapraszam na ten materiał. A, jeszcze jedno, subik, like, komentarz mile widziane. Odpływamy. I tak na starcie, dla przypomnienia dla tych, co może pierwszy raz są w tym materiale, bądź kiedyś, kiedyś go oglądali, to oczywiście omawiamy sobie okręty od najniższych tierów, które są w testach, czyli siódemki, ósemki, dziewiątki, dziesiątki, takie będą w dzisiejszym materiale. I druga ważna informacja, jeżeli o jakimś okręcie będę mówił dosyć krótko, bądź będzie to materiał dosyć szczątkowy, to znaczy, że był on już wcześniej omawiany i tylko i wyłącznie przypominam o tym, że wylądował w testach. W testach nie wylądował siódmotierowy krążownik River Gambra, który jest krążownikiem nacji Wspólnoty, a konkretnie będzie pływał pod banderą nowozelandzką. Jeżeli znacie się na okrętach bądź lubicie na przykład linię brytyjską, to jeżeli dobrze się przyjrzycie, jest to Edynburg, czyli ósemka. Założenie jest takie, że jest to Edynburg pozbawiony pancerza. Haha, Edynburg nie ma pancerza, tak też nie wiem, co oni pozbawili River Gambry, ale takie jest założenie, żeby na siódmym tierze wylądował mniej jeszcze bardziej pancerny krążownik. No i właśnie ląduje, czyli to zmaksymalizowane w tym momencie uszkodzenia tego krążownika, przerzucone do siódmego tieru, ale jeżeli tutaj patrzymy na artylerię, mamy oczywiście 4 potrójne 152, 8 i 8. A reszta parametrów jest bardzo zbliżona do samego Edynburga, nawet łącznie z kamuflażem, no ale musimy tutaj przejść do wyposażenia. Przez to, że jesteśmy na siódmym tierze, nie posiadamy perka kamuflażowego, znaczy modułu kamuflażowego, tak jak widzicie, więc to już powoduje, że będziemy mieli 11 km spota. Tutaj niczym sobie tego nie poprawimy. Ważne jest też to, że pod sprzętem eksploatacyjnym nie posiadamy radaru. Nie będziemy mieli czwartego okrętu, taka ciekawostka, mamy 3 okręty na siódmym tierze z radarem, nie będziemy posiadali czwartego, tak też River Gambra nie będzie w jakiś sposób, że tak powiem, ewenementem, będzie dymek kroczący, ale będziemy mieli Coś w wersji Fidżi z poprawioną artylerią, ale mi się zdaje, że sama wielkość tego Edynburga na 8. tierze spowoduje, że może on zbierać dosyć pokaźne obrażenia. Jednym słowem, dla wytrawnych graczy tego stylu grania. Oczywiście, tak jak widzieliście w wyposażeniu, mamy też myśliwiec, mamy napraweczki, naprawkę, mamy krótkotrwałą wytwornicę dymu, sondę hydro na zamianę oczywiście z pelotką i to, czego nie mają brytyjskie okręty tej klasy, pociski odłamkowo burzące, więc w ten sposób możemy się bawić. Nie mamy to, czego też posiadają krążowniki tej nacji, czyli właśnie sprawnego wykrywania okrętów podwodnych. No i tutaj bomby głębinowe co 25 sekund, 3 klucze, więc no tu możemy się też delikatnie mówiąc zrzucić. Nie mamy sondy do wykrywania właśnie hydroakustycznej, do wykrywania okrętów podwodnych. Przejdźmy do ósemeczki, która też powinna cieszyć wszystkich. Błyskawica 44. Ta błyskawica, o której mówiłem Wam już, prawda, wcześniej w materiale, że pojawia się, tak teraz już popływałem nią troszeczkę i mam nawet zdanie wyrobione na ten temat i przede wszystkim pojawia się. Moi drodzy, rozmieszczenie pancerza tutaj, o tym niszczycielu nie będziemy się za dużo zagłębiać. 22 tysiące punkty żywotności, oczywiście parametry delikatnie zmienione przez 17-perkowego dowódcę. Główna bateria to 4 podwójne 100 dwójki strzelające co 4 sekundy pociskami przeciwpancernymi, 2000, prawda, uszkodzeń, zasięg ognia 10 i 3. Torpedy to 3, dwie potrójne wyrzutnie 10-kilometrowe szybkich torped zadających 10 070 uszkodzeń, przeładowanie 100 sekund. Bomby głębinowe do obrony przeciwko podwodniakom, manewrowość 41 z możliwością przyspieszenia i kamuflaż na 5 i 8 przy wymaksowaniu, prawda, kamuflażu. Teraz ważna rzecz, wyposażenie. Mamy właśnie moduł tutaj na kamuflaż, mamy przedłużoną tutaj sondę hydroakustyczną, która jest 5-kilometrowa, co się bardzo przydaje. Ze sprzętu eksploatacyjnego mamy awaryjne doładowanie silnika, 25% mocy na krótszym dystansie, pod względem czasu. Przydaje się bardzo. Grupa naprawcza też bardzo fajna. No i jednym słowem ja mogę to ocenić, że okręt nadaje się do tej specyfiki grania, którą został opisany przez deweloperów, czyli szybkie ataki. Nie macie wytwornicy dymu, teraz spójrzcie. Szybkie ataki z podejściem, wykorzystaniem hydro, jeżeli polujemy na innego dedeka.
Torpedy, które pomagają nam przy tym. Możemy puścić w dym, możemy puścić pancernika, krążownika. Naprawdę sensowne akcje można robić na tym oto niszczycielu. Reszta, no właśnie, będę mówił, jak już się pojawi. Ogólnie błyskawica 44 już niebawem i od razu odpowiadam na pytania. Jeszcze nie zostało ogłoszone, za co będzie błyskawica 44 na ósmym tierze dystrybuowana. Eskimo ósemeczka, czyli brytyjski, można by było kolejny podprojekt Jervisa. Mamy tutaj niszczyciela, który już był przeze mnie omawiany. W skrócie tylko Wam pokażę. 15 tysięcy, 120 w czterech wieżach, czyli nawet potężniejsze. Jedna wyrzutnia, 4 bomby głębinowe, manewrowość 36, 7,2 wykrywalności. Tutaj nie grałem tym okrętem. No i tu mamy 5 slotów, też slot kamuflażowy i mamy długą wytwornicę dymu, taką rozciągającą się, nie tak jak w brytyjskich standardowych, bez hydro. To też ważna uwaga. Mamy nie tak jak w standardowych niszczycielach właśnie brytyjskich, że mamy tą krótką wytwornicę dymu, więc no tutaj inny schemat grania już będzie nam działał, ale nie mamy hydro, to też może spowodować, że w zupełnie inny sposób Eskimo będzie wykorzystywany. Blucher, dziewiąteczka, Admirał Hipper, który ląduje na dziewiątce. Na początku ucieszyłem się, że pojawia się okręt historyczny, no ale zarazem troszeczkę byłem zniechęcony, dlatego że no właśnie ósemeczka na dziewiątkę, ale o dziwo, kiedy nim pograłem, no to tym okrętem da się naprawdę fajnie grać i sądzę, że będzie dobrą konkurencją. Mamy doładowanie silnika, mamy samolot zwiadowczy, mamy hydro i mamy 5 naprawek, więc jeżeli dobrze rozdysponujemy sobie to wszystko, co tutaj jest na tym okręcie, to można naprawdę osiągać ładne wyniki. No i między innymi Blucher był już omawiany, więc skupimy się tylko na podstawowych szczegółach. Macie 10 sekund przeładowania artylerii, 2,5 tysiąca obekami, 600 przeciwpancerne, dodatkowo torpedy, łącznie 4 wyrzutnie, po 2 na burcie, trójek 8-kilometrowych, po 13 tysięcy uszkodzenia z przeładowaniem 80 sekund. Ważne, że 8-kilometrowych. Obrona przeciwlotnicza jest, manewrowość 32 węzły z możliwością przyspieszenia o 15 sekund na 198 sekund trwania, kamuflaż 11-kilometrowy, więc ogólnie jesteśmy takim krążownikiem, który potrafi podejść, odejść, zniknąć, jeżeli nie będziemy strzelali. Sonda hydroakustyczna działa tutaj przez 158 sekund. Można to poprzedłużać, tak jak widzicie, wydłużeniem, prawda, modułu, dowódcą.
Ogólnie całkiem sympatycznie się ten krążownik zapowiada. Jestem fanem niemieckich krążowników, więc na pewno Blucherek będzie przeze mnie grany, jeżeli trafi w moje ręce na dłużej. No i przechodzimy sobie sprawnym krokiem do Hotaki. Tak jak widzicie, jeżeli Wam to coś przypomina, to oczywiście poprawnie. Jest to oczywiście eksperymentalny okręt, który trafia na 9. tierze i jest to nic innego, jeżeli dobrze spojrzycie, jest to Yumigari przerzucony na ten tier, ale eksperymentalny, który będzie posiadał, no właśnie, nowe wyposażenie, czyli limitowane pociski i dodatkowo walka czy ucieczka. Więc tak jak widzicie, Wargaming próbuje bardzo solidnie tutaj te okręty eksperymentalne, ogień seryjny. I no kto wie, może to się tutaj sprawdzi. Mamy dziewiątkowy pancernik, który wylądował nam, prawda, jako poprawiona ósemka. No, cóż więcej Wam powiedzieć. 410, podwójne 4 wieże, szybkostrzelność 33 sekundy. Oczywiście można to sobie poprawić. Zaczynacie to z parametrami, tak jak widzicie, możecie zaczynać z uszkodzeniami. Dzięki temu macie zasięg ognia baterii dodatkowej, czas ładowania baterii dodatkowej, więc no ta tutaj walka czy ucieczka bardziej ma się rozgrywać, widzę, na baterii dodatkowej Hotaki, gdzie no baterii dodatkowej jest 6 podwójnych wież setek i jeszcze 12 pojedynczych 140. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Okręt eksperymentalny jeszcze w testach, więc może coś tutaj z tego się uda fajnego ugrać. Ja na razie do tych okrętów eksperymentalnych podchodzę, że tak powiem, z delikatnym przymrużeniem oka. Bardziej jednak skupiam się na tych okrętach, które będą wchodzić niebawem. Suzuya, kolejna dziewiąteczka dzisiaj omawiana, krążownik japoński typu Mogami, no pierwotnie budowany, rozpoczął służbę nawet w 1937 roku i tak jak widzicie, brał w wielu bitwach. Podczas bitwy pod Samar został zaatakowany i zatonął. Trzy wieże z przodu, dwie wieże z tyłu. Dosyć popularna charakterystyka ułożenia artylerii na japońskich krążownikach. Mamy tutaj, no ważne, rozmieszczenie pancerza typowo dla Japońców, czyli ważne, że zbieramy ze wszystkiego, ale jest to też pancerz, który niekoniecznie inne krążowniki mogą tak łatwo przebić, jeżeli się dobrze kręcimy. 39 tysięcy punktów wytrzymałości, troszkę obrony przeciwtorpedowej posiadamy. Artyleria 5 potrójnych 155, zasięg 16,5 km, 10 sekund przeładowania, 2600 OBK-ami, 3300 przeciwpancernymi, dodatkowa jest 127.
Dodatkowo torpedy, 4 potrójne wyrzutnie 610 o tych charakterystycznych dla Japonii kątach, jedna bardziej do przodu, druga do tyłu z burty, torpedy 10-kilometrowe o alfie 20 tysięcy, więc czyli o obrażeniach warto brać to pod uwagę. Atak lotniczy przeciwko oczywiście podwodniakom, obrona przeciwlotnicza dosyć słaba jak na krążownik dziewiątkowy, więc może być dosyć dobrym celem i raczej tutaj będziemy nadrabiali oczywiście manewrowością, która stoi na poziomie 35 węzłów i 760 promienia skrętu, czyli dosyć sprawnie zakręca. Kamuflaż 12 i jest oczywiście możliwość zbicia go. Warto zerknąć, że mamy tutaj dosyć sprawny przyspieszacz ładowania baterii w sprzęcie eksploatacyjnym, myśliwiec, grupę naprawczą i obronę przeciwlotniczą, więc najważniejsze rzeczy są. Troszeczkę może brakować sondy hydroakustycznej, ale na tym okręcie akurat nie została dodana, więc sądzę, że poradzimy sobie. Oczywiście możemy zredukować kamuflaż o te 10%, czyli tam gdzieś, prawda, na czwartym slocie, a także na umiejętności dowódcy. Sądzę, że zejdziemy tutaj nawet do 10 z groszami i Suzuya będzie naprawdę sensownym krążownikiem. Torpedy przeładowują się co 180 sekund, więc raczej będziemy tutaj liczyli na grę z artylerią. Ciekawa koncepcja historycznego krążownika. Wielkie brawa dla Wargamingu za kolejne dodanie historycznego okrętu i co najważniejsze, nie jest to bardzo wielkie kombinowanie, więc jednym słowem na plus. Z historycznych mamy poprawioną błyskawicę, Eskimo, tak, jeżeli dobrze liczę, tak, Eskimo był, historyczny, Blucher, no i oczywiście Suzuya. I przechodzimy do dziesiątek. Tutaj okręt eksperymentalny Varese, moi drodzy. Varese, jeżeli ktoś oczywiście kojarzy, to jest to no, ten nietypowy, dziewiątkowy Michelangelo krążownik, prawda, włoski z artylerią o unikatowym układzie, czyli po środku, no i oczywiście potężnymi działami sekundarkowymi. Walka czy ucieczka, zasięg ognia artylerii głównej, tutaj sapami możemy robić sieczkę. Ja już ten okręt widziałem w walce, wytrawny gracz będzie potrafił tutaj ciekawie nim pograć. No, mamy oczywiście parametry wszystkie dla okrętu eksperymentalnego. No i kwestia tego, jak zaczniemy nim grać, to już zależy, że tak powiem, od nas. Mi Michelangelo nie przypadł do gustu. Może jestem unikatowy, może nie wiem, no, może po prostu mi nie przypadł. Czy Varese mi przypadnie? Nie mam zielonego pojęcia. Ważne, że ten okręt pojawia się. Jeszcze kilka parametrów jego to żywotność 102 tysiące, czyli bardzo dużo. Artyleria dwie poczwórne 320 na środku i dużo sekundarki, bo 10 podwójnych 90, 3 poczwórne 152, zasięg artylerii 8,3 sekundarkowej, głównej to 18 km. Torpedy tutaj na rufie się znajdują, wyrzutnie torpedowe, dwie potrójne 8-kilometrowe wyrzutnie, które zadają ewentualnie 20 tysięcy z torpedy. Manewrowość 33 węzły, 830 promienia skrętu, kamuflaż 13, można go zredukować o te 20%, między innymi dlatego, że no prawda, będziemy mieli i od dowódcy, i od perku tutaj, od modułu, przepraszam, no dokładnie. I na sam koniec Barabino, nie wiem, czy to będzie Andrea de Barabino, tak? Alberico de Barabino, no właśnie, krążownik Alberto Giussano, czyli krążownik bodajże chyba szóstego tieru albo piątego i krążownik, który, no właśnie, kadłub zostaje przerobiony na niszczyciela i lądujemy na 10. tierze z artylerią, no że tak powiem kosmiczną, bo to jest tylko i wyłącznie no mamy tutaj rozpoczęcie w służbę, no zastąpienie 8 dział baterii 152, mamy zastąpioną artylerią 90 mm. Jedna chyba z mniejszych artylerii głównych, jaka jest dostępna w grze. No właśnie, no i takie pojedyncze wieże mogą śmiesznie wyglądać, ale rzeczywiście okręt, jeżeli będzie wprawnie grany, no właśnie, czy będzie zabawką? Nie wiem. Na pewno będzie unikatowy i na pewno będzie unikatowy też pod tym względem, że nie posiada torped, tak też trzeba brać to pod uwagę. Żywotność 32 tysiące, artyleria na zasięg 11,4, szybkostrzelność 3 sekundy, obrażenia 2000 tylko i wyłącznie PPO, więc pożaru nie wzniecicie. Bomby głębinowe 3200, obrażeń, no tutaj macie liczba ładunków 2. Obrona przeciwlotnicza dosyć spora, bo te wszystkie 90 robią jako obrona przeciwlotnicza. Manewrowość 39 i kamuflaż na 9 km, dosyć duży, więc trzeba to brać pod uwagę, prawie jak krążownik. Macie możliwość zredukowania kamuflażu razy 2, więc zredukujemy go tam o te prawie 2 km. No to będzie 7 z groszami. To i tak bardzo dużo, więc liczymy, bazujemy tu na prędkości, którą należy pewnie w jakiś sposób podładować i wydłużyć. Do tego wysokoprężna wytwornica dymu. No i jeszcze zmodyfikowane pociski mają inną charakterystykę, czas przeładowania się zmniejsza, ale zmniejsza nam się tutaj, tak jak widzicie, zmniejsza się czas przeładowania i penetracja pancerza plus 8, więc w ten sposób one działają.
Śmieszna koncepcja, historyczna zarazem, też kolejna, no i warta uwagi. I to by było na tyle marcowych okrętów. Zbliża nam się wiosna, więc czekamy na kolejne, że tak powiem, przebiśniegi, które Wargaming nam wyprodukuje. A wy dajcie znać, które z tych okrętów, które dzisiaj sobie omówiliśmy, niektóre krócej, niektóre dłużej Was zainteresowały. Jeżeli bardzo będziecie chcieli, jeżeli w komentarzach pojawią się opinie, to z wielką chęcią skupię się przy następnym materiale, bo te okręty już niebawem znikają i omówimy sobie co nieco, ale sądzę, że i tak najbardziej, najbardziej interesuje Was błyskotka, zresztą mnie też, dlatego testowałem ją, opinia wysłana. No i co? No i trzeba czekać, aż H34 pojawi się w grze. Do zobaczenia, polecam się na przyszłość. Uberstrike, kanał od gracza dla graczy. Hej, hej!